Jego prace są znane i podziwiane na całym świecie i pomimo obecności na największych wystawach i galeriach świata, ten kętrzyński artysta nie zapomina o swoim rodzinnym mieście. Witold Podgórski, bo o nim mowa, właśnie Kętrzyn wybrał na trasie najważniejszych miast, w których wraz ze swoimi przyjaciółmi chce pokazywać swoje obrazy.
To jest pierwsza wystawa z całego cyklu wystaw na zamkach gotyckich. Wymyśliłem sobie, że na wszystkich zamkach gotyckich co roku będę pokazywał moich przyjaciół. Moich przyjaciół, z którymi robię wystawy w Europie, przede wszystkim we Włoszech. Stworzyliśmy taką grupę międzynarodową, są artyści z Japonii, z Chin, z różnych części świata i postanowiłem ich też troszkę tutaj pokazać i co roku na tych zamkach gotyckich pokazać innych dwóch artystów. Więc to jest niepowtarzalna wystawa, która nigdy już nie będzie taka, jaka jest prezentowana w tej chwili. Pierwszą taką abstrakcję pokazałem, bo to będzie cały cykl, w ważnych miejscach wystawiony. Pierwszą pokazałem w ważnym miejscu na Biennale Sztuki Współczesnej we Florencji w 2009 roku. Drugą pokazuję tutaj. Trzecią pokażę jeszcze w tym roku w Rzymie 14 kwietnia, bo mam w Rzymie 14 kwietnia międzynarodową piątą wystawę malarstwa organizowaną na Dni Rzymu.
Wystawa jest o tyle wyjątkowa, że prawdopodobnie już nigdy nie zostanie pokazana w Polsce. Wprawdzie za 8 lat artysta planuje zakończyć swój cykl wystawy w Olsztynie, ale na pewno będą to już inne prace.
Tu przede wszystkim są przedstawieni dwóch artystów dodatkowo. Jeden artysta z Wiednia, Charles Pogracz, i drugi artysta z Nowego Jorku, Dimitro Alfonso. Zupełnie inne malarstwo. Dimitro robi kolaże, Charles ma zupełnie inny styl, więc to fajnie, bo każdy jest inny. Ja tutaj pokazuję prace różne, trochę martwej natury, trochę aktów, ale przede wszystkim pokazuję jeden z cyklów moich abstrakcji. To są opowieści o chwili, o chwili przemijania, chwili radości, o tych wszystkich chwilach, które przechodzą przez nas, nie zauważamy ich, a później po pewnym czasie, jak usiądziemy w fotelu, zamyślimy się, to one zaczynają do nas przychodzić.
Wśród prac dominują abstrakcje i kolaże wykonane przez przyjaciela pana Witolda Charlesa Pongracza.
Trudno mówić, jakie to jest malarstwo. Ja myślę, że to jest to, co każdy czuje, odbiera. Mnie się to podoba, to jest ciepłe, takie, no może na dzisiejszy wieczór, smutny, padający, właśnie takie bardzo pogodne malarstwo.
Prace trójki artystów można podziwiać w ramach Galerii Przyjaciół na Kętrzyńskim Zamku.
To znaczy w ogóle nasz cykl wystaw z malarstwa współczesnego jest to Galeria Przyjaciół. I właśnie w tej Galerii Przyjaciół są kolejni przyjaciele, czy pan Witold Podgórski i jego przyjaciele.
Natomiast no, pan Witold czuje się po prostu związany z Kętrzynem. Już kilka lat temu prezentowaliśmy wystawę jego prac.
Wenisaż wystawy Podgórski i Przyjaciele zorganizowany 1 kwietnia w Muzeum imieniem Wojciecha Kętrzyńskiego w Kętrzynie przyciągnął miłośników sztuki współczesnej i był okazją do wymiany poglądów oraz porozmawiania z samymi artystami. Dzięki takim przedsięwzięciom mieszkańcy naszego miasta mogą poczuć się choćby jak w Biennale Sztuki Współczesnej we Florencji, gdzie również swoje prace wystawia WitoldPodgorski.